Cześć, z tej strony Tyberiusz i dzisiejszy film jest początkiem serii o pojazdach szynowych bardziej lub mniej zapomnianych przez historię. Odcinek pierwszy postanowiłem przeznaczyć na opowieść na temat pierwszego produkowanego w Polsce zespołu trakcyjnego, czyli E W pięćdziesiąt jeden. Zapraszam do oglądania. Po uzyskaniu przez Polskę niepodległości potrzebna była elektryczna jednostka w celu zasilenia nowo powstałego zelektryfikowanego podmiejskiego odcinka kolejowego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku rozpoczęto opracowywanie maszyny, a w roku trzydziestym piątym powstał wagon prototypowy. Produkcja części mechanicznej odbywała się w zakładach Cegielskiego w Poznaniu oraz Zieleniewskiego w Sanoku. Sprzęt elektryczny został sprowadzony z Anglii z zakładów English Electric. Inauguracyjny przejazd odbył się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na trasie Pruszków-Otwock. W trzydziestym siódmym w służbie P K P było już sześćdziesiąt zespołów. Dobra, ale koniec o historii. Przejdźmy do elementów konstrukcyjnych maszyny. Składała się ona z trzech wagonów sprzęgniętych ze sobą na stałe. Napędowego, w którym to znajdowała się kabina maszynisty, osprzęt elektryczny i silniki trakcyjne, doczepnego oraz wagonu rozrządczego, w którym również znajdowała się kabina dla kierującego pojazdem. Model, jak na tamte czasy, był wyjątkowo nowoczesny. Posiadał na przykład sprzęgi Scharfenberga, które umożliwiały automatyczne łączenie składów w podwójne lub potrójne. Sprzęgi te wykorzystywane są na kolei do dzisiaj. Jednostka była wyposażona w izolację akustyczną lepszą niż dzisiaj kursujące popularne E N pięćdziesiąt siedem. Wagony, oprócz łączenia sprzęgiem, łączyły się również za pomocą wózków Jakobsa zamiast wózków oddzielnych, co redukowało wagę maszyny i pozwalało na osiąganie większych prędkości. Pudło pojazdu było wykonane z nitowanej i spawanej stali. Drzwi uruchamiane były pneumatycznie, więc otwierane automatycznie przez maszynistę. I w tym punkcie dochodzimy do wybuchu drugiej wojny światowej, kiedy to z powodu zniszczeń wyłączona ze służby została większość składów. dziesięć maszyn zostało ogołoconych z wagonów silnikowych, które to po naprawie zostały wykorzystane do stworzenia pięciu lokomotyw zastępczych, o których historii niewiele wiemy. Po wojnie wyremontowano część zespołów trakcyjnych w Polsce oraz część we wschodniej części Niemiec. W maszynach remontowanych u naszych wschodnich sąsiadów pozbyto się wózków Jakobsa ze względu na brak takowych, ponieważ zostały zniszczone podczas wojny. Montaż wózków oddzielnych spowodował wzrost masy, a więc i spadek osiągów. Te odrestaurowane jednostki dostały oznaczenie E W pięćdziesiąt dwa. Łącznie do lat pięćdziesiątych oddano do użytku trzydzieści sześć maszyn E W pięćdziesiąt jeden i E W pięćdziesiąt dwa. Zostały one wycofane ze służby pod koniec lat siedemdziesiątych. Do czasów dzisiejszych przetrwał jedynie jeden egzemplarz tej jednostki. Od lat dziewięćdziesiątych do niedawna stał on jeszcze na bocznicy w Warszawie w stanie ogólnego zgnicia i zdewastowania.
Na szczęście ostatni E W pięćdziesiąt jeden został wyremontowany na zlecenie stacji muzeum w Warszawie. W roku dwa tysiące dziewiętnastym został on tam zaprezentowany jako eksponat muzealny, który po wielu latach w służbie oraz na bocznicy otrzymał swój upragniony odpoczynek. I tak oto kończy się historia naszego pierwszego elektrycznego zespołu trakcyjnego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy kontynuować serię i do zobaczenia. Cześć!